Witaj, Jasiu, zmęczona chyba, ale widzimy cię w Glasgow. Teraz jesteś gościem honorowym gali, tak?
Tak, jestem gościem specjalnym na gali UFC Fight Night w Glasgow. Przyleciałam dzisiaj rano ze Stanów, niestety w samolocie udało mi się tylko pospać 2 godzinki, w hotelu zdrzemać się 10, także jestem lekko nieżywa, ale jakoś funkcjonuję. Cieszę się, że tu jestem i że jestem coraz bliżej domu, bo będę miała upragnione wakacje.
No właśnie, ostatni miesiąc to chyba ciężka praca, ale troszkę tam wypoczynku widziałem.
No, połączyłam przyjemne z pożytecznym. Trochę było tych obowiązków, nie zawsze był czas na to, żeby się totalnie wyłączyć, bo codziennie jakieś rzeczy do robienia były, ale naprawdę spędziłam wspaniałe 3 tygodnie w Stanach Zjednoczonych.
Powiedz, co z ręką?
Miałam operację w Los Angeles, UFC zorganizowało mi bardzo dobrego lekarza, bardzo dobry szpital, bardzo fajnie się mną zaopiekowali. Operacja tam trwała dosłownie godzinkę, także totalnie wszystko trwało 3-4 godziny. Byłam w hotelu, mogłam sobie odpoczywać. Mam jeszcze jakieś szwy, jeszcze rana się goi, mogę już zaczynać treningi, jakieś cardio, nie mogę zbytnio obciążać ręki. Przez 8 tygodni od operacji nie mogę uderzać, robić treningów jiu-jitsu. Także po prostu muszę się z tym wstrzymać, ale oczywiście cardio jak najbardziej.
Ale tak czy inaczej, odpoczynek ci się przyda, bo intensywnie ostatnio żyjesz. Powiedz, tutaj jesteś w tej chwili, za chwilę pewnie lecisz do domu i później totalny odpoczynek?
Tak, wracam w niedzielę do domu i lecę na wakacje.
A powiedz, mówiłaś wcześniej, wspomniałaś, że to będzie 8 tygodni mniej więcej rekonwalescencji, tak?
Tak, będzie to około 8, gdzieś tutaj kolega po fachu ma tą samą kontuzję, mówi, że po 8 tygodniach u niego się akurat nie zagoiło. Jest to moja taka pierwsza poważna kontuzja, pierwsze tak naprawdę złamanie, także myślę, że szybko się to wszystko zagoi. Wracam do Olsztyna, także będę współpracowała z fizjoterapeutą, z Grzegorz Lemiesz, bardzo dobry specjalista w Olsztynie. Jakub Mauricz tutaj na pewno, jak zawsze, odegra bardzo ważną rolę, bo dieta w rekonwalescencji jest również bardzo ważna.
W takim razie myślicie już coś o przeciwniku? Jest coś w zanadrzu? Coś jest wiadomo na temat twojej kolejnej rywalki?
No jeszcze nie, dużo się mówi o pojedynku Gadelha-Aguilar, ale ja uważam, że jeżeli Gadelha wygra, to nie zasługuje jeszcze na walkę o tytuł, bo ostatnią walkę przegrała ze mną w grudniu, później nie miała walki, bo doznała kontuzji przed walką z Ashley Daly, także myślę, że tutaj powinny być co najmniej 2 wygrane z rzędu, żeby stanąć do walki o tytuł. No ale oczywiście nie o tym nie decydować, ja wezmę każdą walkę i będę walczyła z każdym.
Ja wiem, że ty nie wybrzydzasz, masz charakter wojowniczki.
W tej chwili słyszałaś pewnie o Janku. Janek będzie miał bardzo ciekawą walkę. Co sądzisz na temat tej walki?
No już o tej walce usłyszałam jakiś czas temu. Z Jankiem staramy się na bieżąco informować siebie, wspierać, także bardzo go mocno pozdrawiam. Duże wyzwanie przed nim, ale ja myślę, że Janek sobie może z tym poradzić, pomimo że no gdzieś to na gali w Krakowie nie poszło takim torem, jakim my byśmy chcieli i sam Janek, ale to jest twardy zawodnik, on ma bardzo duże doświadczenie, bo stoczył bardzo mocne walki ze światową czołówką, także Anthony Johnson jest niebezpiecznym i niewygodnym zawodnikiem, ale jak widać, Cormier sobie z nim poradził, jest bardzo niebezpieczny w pierwszej rundzie, na pewno na to trzeba zwrócić uwagę, ale bardzo mocne, ale myślę, że tutaj Janek sobie poradzi.
Mocne uderzenie, prawda? I tej wersji się trzymajmy. <laughs>
Tutaj nie ma się że zakładać, że się trzymać, że mieć tylko nadzieję, tutaj są duże szanse na to, że Janek wygra.
Trzymamy mocno kciuki.
No to jest taka bardzo mocna dywizja, półciężka, naprawdę doskonali zawodnicy, także tutaj Jaśko musi się naprawdę mocno starać.
Jasiu, jesteś mega popularna w Stanach, w Europie coraz bardziej. Jak oceniasz, czy ta popularność w Polsce się też zwiększa?
Myślę, że to się zwiększa. Tak naprawdę po walce, po mojej ostatniej walce z Jessica Penne, po obronie mojego tytułu nie miałam czasu tak naprawdę, żeby spędzić ten czas w Olsztynie czy w innym mieście, bo zaraz gdzieś były obowiązki właśnie media w innych miastach, wszystko gdzieś było bardzo poukładane i wyleciałam zaraz do Stanów. Ja mówię, byłam tam na UFC Fight Week, coś niesamowitego, setki, setki, setki fanów. Byłam rozpoznawana na ulicy nawet przez osoby, które nie były tam na Fight Week, przez Polaków mieszkających za granicą. Jest ta rozpoznawalność większa, jeżeli chodzi o Polskę, gdzieś o moje nazwisko, o moje osiągnięcia. No ale jest to trochę inaczej postrzegane jest po prostu UFC w Stanach, bo po prostu tam jest to coś ogromnego.
Dzisiaj jak wchodziłaś na halę, też reakcja kibiców była dość głośna.
No to jest bardzo miłe. Ja się cieszę, że moje sukcesy cieszą oko widza.
To nie jest takie przytłaczające właśnie trochę to wszystko, brak tej anonimowości powoli?
Nie, ja się z tym dobrze czuję. Ja potrafię rozdzielić te życie prywatne, życie jako osoba publiczna, jako sportowiec.
Dużo czasu przebywa z Dana White'em. Jaki to jest gość? Jak on jest prywatnie? Jak go odbierasz?
Ojejku, no Dana jest największą gwiazdą, jeżeli chodzi o UFC. Ludzie po prostu piszczą z zachwytu, jak go widzą, chcą sobie robić z nim zdjęcia. No to jest ogromna głowa do biznesu przede wszystkim. Bardzo ma wszystko dobrze poukładane. Ja się cieszę, że jestem częścią UFC, że mam tą przyjemność, że gdzieś mam możliwość porozmawiania z Daną, poradzić się paru kwestii, usłyszeć, jakie mają na mnie plany. Także naprawdę niesamowity człowiek, dużo mu zawdzięczam.
Powiem ci, że takie miałem wrażenie, że on bardzo ciebie lubi. Też to czujesz?
No, spotkałam się z jego żoną na UFC 189 i powiedziała, że mój mąż cię kocha. No, byłam trochę tym zaskoczona, bo wieloznacznie to zabrzmiało jeszcze z ust żony samego Dany. Ale oczywiście w żartach. No, cieszę się, nie czuję się faworyzowana, chociaż widzę, że docenia moje sukcesy, a to mnie najbardziej cieszy.
Teraz wróćmy troszkę do sportu.
Jeszcze myśmy o buty spytać, że podobno Dana ci troszkę butów sprezentował.
Tak, po przylocie do Vegas zabrano mnie od razu do biura UFC, gdzie spotkałam się z Lorenzo, tak naprawdę główną głową, jeżeli chodzi o UFC i z samym Daną, a tam było wystawione 30 par bardzo, bardzo no, takich unikatowych butów sportowych, kicksów. Także no coś niesamowitego. Chcieli mi podziękować za ostatnią walkę, za obronę, za to, że wzięłam tą walkę w Berlinie, że udźwignęłam tą galę. No coś niesamowitego. Później otrzymałam, bo mam umowę z Reebokiem Polska, ale otrzymałam kilka kartonów butów od Reeboka Globalnego, także Kevinowi bardzo za to dziękuję. No coś niesamowitego.
To wszystkie 30 wzięłaś?
Z UFC leci do mnie paczka, ten prezent od Dany i Lorenzo, a jeżeli chodzi o Reeboka, to wybrałam 6-7 najlepszych i no niestety nie mogłam więcej zabrać, bo i tak już poleciałam z małą walizeczką, a kupiłam dwie duże, ale doszło mi, także bardzo się cieszę, jestem bardzo wdzięczna.
Jesteś w rankingu zaraz za Rondą Rousey. Co sądzisz o Rondzie?
No poznałam ją osobiście, no coś niesamowitego, bardzo ją lubię. Mamy podobne cechy, bo wiemy, czego chcemy i mam nadzieję, że Ronda i ja zostaniemy niepokonanymi mistrzyniami i że skończymy swoje kariery jako niepokonane zawodniczki. No, Ronda zwyciężyła ostatnio Tytuł sportowca roku i sportowca roku, jeżeli chodzi o sporty walk. Pokonała samego Mayweathera, także bardzo duży wyczyn i wielkie gratulacje dla niej za to.
No właśnie, wrócę na chwilę do boksu. Twoją domeną jest stójka, jest boks. Czy masz swojego bokserskiego idola?
Bokserskiego idola. Jejku, lubiłam bardzo walki Dariusza Michalczewskiego, Pacquiao.
A generalnie chyba spotkałaś się ostatnio z Mike'em Tysonem.
No tak, <laughs> no i Mike. Bardzo sympatyczny człowiek, tym bardziej, że przeczytałam jego książkę jakiś czas temu. Wiadomo, o każdym sportowcu wychodzi kilka biografii, ale biografię, którą wydała firma Black, i tutaj nie ma żadnej kryptoreklamy, bo nic nie mam z tym wspólnego, ale książka Mike Tyson, Moja Prawda, po prostu ścięła mnie z nóg i czytałam tą książkę z zapartym tchem, pomimo iż jest grubości Biblii. Także naprawdę bardzo fajna książka, bardzo fajne historie, bardzo fajna wizualizacja człowieka, sportowca, upadku, wzlotów i upadków i takiego porządnego upadku, nie tylko życiowego, ale i sportowego. Ale no niesamowity człowiek. To
Cichy, spokojny.
jeżeli ktoś mi powie, że nie ma talentu, to ja w to nie uwierzę. To ten człowiek urodził się z tym po prostu, z imadłem w pięściach. Ale miło mi go było poznać. Bardzo, bardzo sympatyczny człowiek, także...
On rozpoznał ciebie, czy ty jego?
Znaczy Dana przedstawił, ale fajnie, bo cieszył się, że mnie zobaczył i sam wrzucił zdjęcie ze mną na swojego fanpage'a, także naprawdę coś fajnego, bo był jeszcze na gali w San Diego przedwczoraj, także miło.
Interesuje się UFC.
Tak, on jest tak jakby częścią UFC, bardzo przyjaźni się z Daną i Lorenzo, często gdzieś razem latają, ostatnio wspólnie polecieli do Kalifornii oglądać trening Rondy przed zbliżającą się walką, także jest wokół.
To co kiedyś biografia Joanny Jędrzejczyk pewnie może być hitem.
No możliwe, będzie parę ciekawych historii. <laughs>
A co sądzisz o takich walkach bokserskich teraz przed nami? Polsat Boxing Night, będzie walka Salety z Adamkiem. Takie już końcówka kariery.
Salety z Adamkiem.
Słyszałeś coś o tym w ogóle? Miałeś czas zerknąć? Coś wiesz na ten temat?
Nie, no byłam super zajęta ostatnio. Gdzieś mi się to obiło o uszy. No wiadomo, to są żyjące legendy, jeżeli chodzi o sporty walk, Adamek, no i jeden z lepszych pięściarzy, jeżeli chodzi o Polskę. Przemysław Saleta również, tak samo w kickboxingu wiele sukcesów.
No gdzieś już ta kariera zbliża się ku końcowi u panów, także no ciekawe, ludzie lubią takie walki, tym bardziej, że Adamek mieszka za granicą w Stanach, także na pewno to cieszy oko widza, polskiego kibica.
To ostatnie pytanie mamy do dyspozycji. Powiedz, ostatnia rzecz, przedostatnia. <laughs> Powiedz, co zrobisz pierwszą rzeczą, co zrobisz, jak przyjedziesz do domu teraz?
Jeszcze tak naprawdę nie miałam porządnego polskiego obiadu po walce, ale trochę mi się przytyło w Stanach, ale się cieszę, bo gdzieś ten proces zbijania wagi naprawdę jest bardzo mocny i cieszę się, że mam takie wakacje, chociaż już mówię, tęsknię do tej diety Kuby Mauricza i takiego zdrowej żywności do poruszania się, no ale mówię, przez tą kontuzję zbytnio nie mogłam, także no na pewno się spotkam z bliskimi. Dzisiaj są urodziny mojej mamy, także życzę wszystkiego dobrego, także na pewno chłopak mi odbierze w niedzielę z lotniska i odwiedzę moich rodziców i bliskich.
No właśnie, to jeszcze jedno przemycę pytanie. Co na to twój chłopak? Ty cały czas jesteś w rozjazdach.
On też był akurat na wyjeździe za granicą jakiś czas, ale już wracamy do domu, także się sobą nacieszymy. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie do oglądania Extreme Sports Channel.